Siemano, z tej strony Mycha, a w tym filmiku chciałbym przedstawić w pełni automatyczną farmę kurczaków. To polega na tym, że musimy najpierw sobie zrobić takie pomieszczenie, w którym będą kurczaki. Kurczaki będą produkowały jajka, które będą wystrzeliwały dispensery. I tak nam będzie się powiększała hodowla. To jest automatyczna farma kurczaków. To nie jest automatyczna farma mięsa z kurczaków. Więc to jest tylko kurczaków, więc jakby ktoś chciał, to może sobie jeszcze dobudować tutaj taką przepalarnię kurczaków. To wszystko wygląda w ten sposób. Tutaj pokażę. Tu są te hoppery. Oczywiście kurczaki mi wskoczyły. W środku jest kurczaków. Znaczy tutaj jest mało kurczaków. Można tak sobie zrobić, polecam tak od 100 w górę do 300, bo więcej przy słabych komputerach to nie wytrzyma Minecraft, a na serwerze będą duże lagi. Więc 100-200 to jest taka optymalna ilość i fabryka jest dość obfita. Tak, te kurczaki są blokowane tutaj przez te półpłytki, że one nie wypływają, ale znoszą jajka, które wypływają przez te półpłytki, wpadają tu i dispensery nimi strzelają. Tak, tutaj jest taki prosty mechanizm, zegarek tak zwany, nie chciałem się nic robić większego, więc jak ktoś chce, to może sobie tak zrobić. I to jest taki model naziemny, na powierzchni. Można jeszcze zrobić coś takiego, ukrytego w ścianie. Ja tutaj wziąłem sobie tak odsłoniłem, żeby to pokazać. Tutaj takie wejście mini. Tak, tutaj jest pomieszczenie tak samo z kurczakami. I zrobiłem takie wejście, bo to jest przydatne bardzo jak na survivalu gramy, żeby po prostu mieć dostęp, żeby móc te kurczaki rozmnażać albo tam jajkami rzucać, żeby one tam były. Bo one muszą nam produkować jajka. I tak samo, kurczaki znoszą jajka, jajka płyną tutaj, wskakują do dispenserów i zostają wystrzelone. I tak. Najlepiej to jest robić właśnie nie takie z takim słupem, ale takie z dziurą w ziemi, bo kurczaki nie będą wtedy wyskakiwały, one nie wyjdą z tego. Nawet jak jest drabinka. A tutaj jak są płotki, te kurczaki bardzo często wychodzą. Nie wiem jaką, deszcz. Aj. Single player comments. Jest trochę inaczej. Dobra. To teraz też pokrótce pokażę, jak to zbudować. To najpierw trzeba znaleźć po prostu lokalizację. No i ja wezmę tutaj, zbuduję ten chicken grinder, tak zwany. Prototyp już wcześniej opracowałem taki, nie był taki automatyczny, ale też chodziło głównie o produkowanie jajek. I teraz od tej nowszej wersji, kiedy zostały dodane hoppery, to da się robić właśnie takie fabryki. Tutaj trzeba te półpłytki.
Nie wolno zapomnieć. Ej, woda. Miksturka mi było potrzebna do zabijania kurczaków, jak był nadmiar. Tak. To jest, tak wygląda to w pełni zdolne do użytku pomieszczenie, w którym po prostu wystarczy narobić pełno kurczaków. Będzie nam wszystko pięknie działało. Oczywiście na kreatywnym trybie gry te kurczaki, w ogóle te kurczaki nie będą znosić od razu jajek, bo one po 5 minutach zaczynają dopiero. No to to już jest. To teraz tutaj trzeba, aj, te hoppery muszę przyłączyć do dispenserów. Ale to nic, zrobię w inny sposób. Aj, nie, nie mogą do góry strzelać. Zrobię taką najlepszą farmę. Czyli, że taką, że po prostu jest taka dziura w ziemi, bo tutaj czasami te jajka nie trafiają w to i po prostu wylatują, a tam kurczaki wyskakują z tego. Tutaj one nie mają takiej szans na ucieczkę. To tutaj wezmę. A i na shifcie muszę. Jest jeden. Jest drugi. Okej. Tutaj wystarczy zamurować, bo nasze kurczaki nie muszą mieć tutaj dostępu kompletnie. Tutaj też można to sobie zakryć po prostu. Można to sobie zbudować z obojętnie czego względem własnej estetyki, jak to woli. I teraz trzeba tylko tutaj podłączyć mechanizm, który będzie zasilał te dispensery. Nie polecam też ustawiać na bardzo szybkie tempo, żeby bardzo szybko nam te dispensery strzelały, bo jak nie ma jakiejś tam 1000 kurczaków, to to jest po prostu nieopłacalne, bo one cykają, cykają i cykają, a jajka i tak nie lecą, a to po prostu przeszkadza trochę. Można też zrobić jakiś tam mechanizm, żeby to wyłączyć, włączyć. No, to by było na tyle. Dziękuję za obejrzenie poradnika.